Witam wszystkich w kolejnym filmie, jak wykonać muchę, i dzisiaj będzie kolejna mikronimfa, tym razem zielona, zaplatana od spodu. Od spodu jest jasny, żółty kolor, z góry jest taka ciemniejsza oliwka. Fajnie się to komponuje. Haczyk numer szesnaście i pokażę Wam, jak wykonać taką fajną muszkę. Do tego będzie potrzebny haczyk, nić wiodąca, cienka nić wiodąca. Ja używam Uni dwusetka i mocuję sobie nić do haczyka. Dojeżdżam tak mniej więcej do połowy, może troszkę za, i mocuję sobie już od razu ogonek. Ogonek wykonamy z takiego piórka kury brązowej. Fajne ma długie promyki. No i bierzemy tych promieni kilka, ubrywamy no i mocujemy do haczyka. Sprawdzamy sobie długość. Jak nam długość nie pasuje, to korekta, przesuwamy. No i już mamy długość ok. No i mocujemy całość sobie już do haczyka. Pozbywamy się tutaj tego nadmiaru i tu wykończamy do samej kulki. I teraz kolejną rzeczą, którą będziemy mocować, jest już część, która będzie nam potrzebna do zaplatania. To są, to są włókna z worka po cytrusach. Bardzo dobry materiał. On po prostu nie jest transparentny. Fajnie świeci w wodzie. Widoczny jest bardzo dobrze, nie namaka, nie przyjmuje, to nie chłonie wody. No i bierzemy sobie takie trzy włókna z tego worka, wyrównujemy końce. Do tego musimy sobie jeszcze do, dołożyć żyłkę. No jest cieniutka żyłeczka zero zero osiem. Ona w ogóle nie jest na tych muszkach małych widoczna, nie przeszkadza to w niczym, nie pogrubia nam całego, całej konstrukcji. I tak wyrównany tutaj ten koniec tego całego zestawu. Mocujemy do haczyka. Delikatnie nicią wiodącą, potem sobie to przesuwamy już tak, żeby nam się to schowało. O, i mocujemy już sobie dokładnie, mocno do haczyka. No, w taki sposób. Ja tutaj już nie wracam, nie pogrubiam niczego, tak jak to w tej chwili wygląda. I przystąpię sobie do nałożenia takiego delikatnego, ładnego, zielonego dubbingu. On jest ciemniejszy, ale delikatny. I też tutaj bardzo skąpo po tym, po tej nici. Naprawdę zawsze można dwukrotnie w tym samym miejscu przewinąć, żeby nam pogrubić troszeczkę ten korpus, niż wyszło nam za grubo w jakimś jednym miejscu i będzie to tak niesymetrycznie wyglądać. No także spokojnie zawsze można sobie dołożyć, przejechać jeszcze raz, niż ściągać albo poprawiać. No i też trzeba sobie dojść metodą prób i błędów już do tego, ile za jednym razem sobie nałożyć tego dubbingu na nić. I jeszcze jest jedna rzecz ważna. Te, ten zestaw tych włókien z tego worka plus ta żyłka, najlepiej jak będzie szła po boku haczyka. Potem nam to będzie y, łatwiej zacząć zaplatać. No i tutaj sobie już zaczynamy nawijać tą nić z tym dubbingiem, tworząc tak powoli. Tu mocno trzeba dociskać, żeby ten dubbing docisnąć do całego haczyka, do korpusu. I nawijamy sobie do końca, dojeżdżamy do główki. I tutaj trzeba sobie zakończyć to finisherem, żeby nam się ta nić nie rozwiązała, bo ją musimy po prostu obciąć tą nić, bo jest niepotrzebna nam, tu będzie przeszkadzać przy zaplataniu. I teraz przystąpię do zaplatania, ale tu muszę zmienić układ trochę kamery i pokażę Wam z góry, jak to będzie się zaplatać i będzie widać, jak te zaploty się y, łączą ze sobą. No i tak, mamy już obrócony cały zestaw. Haczyk jest obrócony ostrzem do góry, no i łapiemy sobie w dwie ręce. Tutaj trzeba pamiętać jedną rzecz. Ten materiał, te włókna z tego worka są bardzo śliskie. Trzeba naprawdę mocno trzymać, żeby nam się to nie rozjechało. No i teraz sobie to będziemy już zaplatać. Tak na zmianę jedziemy, tak jakby zwój przy zwoju. Staramy się to ładnie układać z góry, równo patrząc, żeby po jednej i drugiej stronie tej muchy było to mniej więcej wszystko zachowane na równych odległościach, żeby nam gdzieś nie zjechało z jednej strony za nisko albo nie zostało za wysoko, tak żeby to wszystko ładnie, symetrycznie wyszło.
Trzeba pamiętać o tym, że ten materiał jest śliski i mocno go sobie trzymać. Nawet można spokojnie nawinąć na palec z jednej strony i można sobie to ładnie zaplatać. No i żyłką już sobie to przymocuję do całości. Zaplot mamy wykonany. Pozbywamy się tej części niepotrzebnej. Obcinamy ją nożyczkami ładnie. No. I teraz trzeba z powrotem wrócić do pozycji wyjściowej, jak było na początku. No i jak wróciliśmy już do pozycji wyjściowej, mocujemy sobie nić wiodącą i tą nicią wiodącą mocujemy do całości naszą żyłkę, która nam służyła do zaplatania. I pozbywamy się już tej żyłki, ona się już trzyma. Teraz cały zaplot jest zrobiony. I teraz delikatnie trzeba sobie wyczesać tutaj tą górną część, ten dubbing, tak żeby się ładnie tak układał równo. No tak sobie możemy to wziąć jakimś tam szczoteczką bądź, bądź rzepem. No i tak sobie to delikatnie wyczeszemy, to się nam ładnie ułoży do tyłu. O, i mamy zrobiony cały korpus. I teraz zostaje nam tylko wykończyć jeszcze tutaj pod główeczką tę naszą muszkę. Widzicie, tak jest zaplot wykonany. No i tu sobie zostawiłem trochę miejsca pod samą główką po to, żeby nam się fajnie dało wykończyć jakimś akcentem takim świecącym. No i do tego użyję sobie spektry w takim kolorze, to będzie spektra, zobaczcie, też pod kolor całej muchy. I jeszcze takiego dubbingu, to jest dubbing, spektra to spektra, a ten dubbing to jest taki, e, taka ciemna maska zająca, to jest firmy Wapsi, widzicie, i to tak wygląda. No i to sobie użyję do wykończenia. No i teraz już musimy sobie to wykończyć pod główeczką i teraz trzeba sobie rozdwoić tą nić wiodącą. Trzeba ją trochę pogłaskać, żeby ona się dała rozdwoić mniej więcej równo na dwie części. Wtedy nie będzie któraś z tych części jakaś słabsza.
O, widzicie, jest rozdwojona nić. I ja tutaj sobie od razu te dwa materiały przymocuję za jednym razem do tej nici wiodącej. Oczywiście trzeba pamiętać, że to nie jakoś tego wiele, tak w miarę skąpo. No i tutaj troszkę więcej tej sierści z maski zająca. O, może być. No i to sobie skręcamy. Jak się to skręci nam, to jeszcze trzeba będzie samą tą maskę w tej pętli troszeczkę wyczesać. Do tego można też wziąć rzepa albo jakieś szczoteczkę jakąś. Chodzi o to, żeby troszeczkę nadać takiej puszystości tutaj pod tą główką. No i to jest już wystarczająca ilość. No i bierzemy sobie finisher i finisherem od razu wykończamy tą muchę. Tutaj ten, tą spektrę tak damy troszkę, żeby była widoczna, a samym to dubbingiem sobie wykończymy. Trochę za dużo tego dubbingu poszło. No już musimy to zrobić, potem sobie to wyczeszę. O, zaciskamy to wszystko, obcinamy. Teraz można sobie jeszcze troszkę tam pozbyć się, jak jest za dużo tego dubbingu, ale nie jest tak źle. I jeszcze szczoteczką sobie tu. O, i tak właśnie wygląda taka zielona muszka zaplatana. Widzicie, wykończona, troszkę świecidełek, jasny brzuszek, grzbiet ciemny. No i jak się oczywiście mucha podobała, to zapraszam do komentowania i do subskrypcji. No i widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam.